Cześć kochani, dzisiaj mam dla Was książkowe to czy to, które zobaczyłam na kanale Karo Kombu, którym pozdrawiam, i na Instagramie poprosiłam Was, żebyście po prostu zadali mi takie pytanie, na przykład czy wolę kebaba czy gyrosa w wersji książkowej i ja na nie właśnie dzisiaj odpowiem, więc jeżeli chcecie być na bieżąco, to zapraszam Was na mojego Instagrama, bo tam dzieją się czasami fajne rzeczy i ja nie będę dłużej przedłużać, tylko zaczynam. Pierwsze takie pytanie ala zadała osoba z pewnego kanału, który jest prowadzony w duecie, którym bardzo pozdrawiam. I to jest pytanie: Mister czy Zniewolony? I ja tutaj bez żadnych wątpliwości wybieram Zniewolonego, bo choć uważam, że te książki są równie słabe w mojej opinii, to Zniewolony mnie chociaż jakoś rozśmieszał, a Mister nie rozśmieszał, więc wybieram Zniewolonego, bo chociaż troszkę się pośmiałam. Kolejne pytanie brzmi: trylogia czy duologia? Chyba duologia. Nie wiem, jak to się w sumie pisze. Tutaj ktoś, widzę, driftuje. Nieładnie, nie wolno driftować w mieście, pamiętajcie o tym, tylko na bezpiecznie wyznaczonych miejscach. Więc e, trylogia czy duologia? To zależy. Więcej czytałam trylogii, więc powiem trylogia, ale ja często mam tak, że drugi to mi się nie podoba, więc teoretycznie duologia, ale to zależy wszystko od tego, jaka to jest książka, ale częściej czytam trylogię, więc wybiorę po prostu trylogię. Kolejne pytanie, Diamond czy Laurent? Ze Zniewolonego Księcia wybieram, moi drodzy, Laurenta, ponieważ koleś ma takie momenty, w których zbija wszystkich, nie ma jakichś takich fajnych słówek cały czas, ale jak coś powie czasami konkretnie, to śmieje się z tego z trzy minuty, więc spoko. Kolejne pytanie, nigdy nie przeczytać już nic, czy czytać Greya do końca życia? Nigdy nic nie przeczytać, ponieważ Greya już raz przeczytałam i nie chcę więcej tego czytać. Kolejne pytanie jest bardzo ciężkie, bo brzmi: fantastyka czy kryminał? Najchętniej powiedziałam, że połączenie tych dwóch gatunków, ale ostatnio więcej czytam fantastyki, więc powiem po prostu, że fantastyka, chociaż kryminał też bardzo lubię, tylko czekam na jakąś taką książkę, która mnie rozwali wewnętrznie. Znaczy już jedna taka jest, ale mam zakład teraz, że nie będę jej wypowiadała tak często, więc nie mówię jej, ale wy wiecie, o jaką książkę chodzi, prawda? Gdybyś mogła przeczytać tylko jedną książkę, ale nigdy nie poznać drugiej, to wybrałabyś Pielgrzyma czy Harry'ego Pottera? Wy naprawdę jesteście drastyczni, ponieważ to jest pytanie, <laughs> które tak boli. Ale muszę powiedzieć jedno, gdyby nie Harry Potter, to nigdy nie zaczęłabym czytać. Kocham Pielgrzyma, to jest książka bardzo ważna w moim życiu, ale Harry Potter jest też bardzo mocno dla mnie ważny, dlatego wybieram Harry'ego Pottera. Po prostu gdyby nie Harry Potter, to nigdy bym nie zaczęła czytać i to jest taki fakt z mojego życia, o którym już nieraz wam mówiłam, dlatego wybiorę Harry Potter, chociaż moje serce, nawet jakbym nie znała Pielgrzyma, to by umierało, bo wiedziałoby, że taka książka gdzieś jest, tylko nie może jej mieć.
To by było straszne, naprawdę jesteście drastyczni, to nie jest miłe, ale chociaż ciekawe. Booktube czy Bookstagram? Booktube, ponieważ jestem tu dłużej, chociaż powiem wam, że teraz bardziej mi się podoba Bookstagram, więc wybieram na razie Booktube, chociaż zobaczymy w przyszłości. Chociaż Booktube to wiecie, taka moja krew. Bookstagram coraz bardziej, ale ja mam z Bookstagramem taki problem, że ja uwielbiam robić zdjęcia, tylko mam problem z robieniem zdjęć przedmiotom martwym. Uwielbiam robić zdjęcia na zawodach jeździeckich ludziom, ale przedmiotom martwym jest mi najtrudniej to robić i tak naprawdę mój Bookstagram w ogóle nie jest tak jak zazwyczaj Bookstagramy, że są idealnie dopasowane, że jeden styl u mnie jest miszmasz totalny, ale ja po prostu jeżeli coś mnie inspiruje, to wtedy robię zdjęcie, nie zależy mi na jakimś konkretnym stylu, po prostu coś mnie musi inspirować. Kolejne pytanie. Czytać Pielgrzyma do końca życia, czy wszystkie inne książki? To też jest drastyczne pytanie. Powiem wam, że nie wiem. Nie wiem, co bym zrobiła. Wydaje mi się, że czytać Pielgrzyma do końca życia to w końcu, jakbym czytała cały czas Pielgrzyma, to bym znienawidziła tej książki, bo po prostu bym ją znała już na pamięć. Dlatego z wielkim bólem serca wybieram wszystkie inne książki, chociaż nie wiem, dlaczego ja to robię i pewnie jak nagram ten film, to sama siebie uderzę za to, co powiedziałam, no ale trudno. Ameryka Północna czy Południowa? I zdecydowanie północna, ponieważ tam jest Alaska i Stany i w ogóle. Wakacje w Polsce czy za granicą? Ostatnio poznaję bardzo dużo uroki naszego kraju. Lubię wyjeżdżać za granicę, poznawać nowe kultury, ale ostatnio coraz częściej jestem w Polsce. Na przykład w tym roku są, będą Bieszczady, ale lecę też na Majorkę. Zobaczymy, czy mi się spodoba. Ja ogólnie lubię takie dość nieoczywiste wyjazdy. Akurat Majorka jest dość znanym turystycznym miejscem, ale jeżeli miałabym wybierać, to poleciałabym sobie do Indii, w Himalaje, takie rzeczy, wiecie, takie mało popularne. Zakończenie otwarte czy zamknięte epilogiem? Ja lubię epilogi, ale lubię, jak te epilogi są otwarte, ponieważ ja lubię sobie wyobraźni wyobrażać, co będzie dalej, jak to wszystko się potoczy, dlatego zakończenie otwarte będzie moim wyborem. Kolejne pytanie, Syriusz czy Remus? Moi drodzy, Syriusz. Kocham Remusa, ale Syriusz jest moją pierwszą miłością. Naprawdę. To jest niesamowita dla mnie postać, uwielbiam go i po prostu kocham miłością wielką, chociaż Remusa też bardzo lubię, ale moim wyborem będzie Syriusz. Romans czy kryminał? Oczywiście, że kryminał, tutaj nie ma żadnych wątpliwości. Krótka seria do czterech tomów, czy długa seria powyżej czterech tomów? Wolę krótkie serie, bo te długie później mają za dużo z sobą nieścisłości. Chociaż czasami się zdarzają, że są ścisłe, ale wiecie, jaki jest problem taki, że zazwyczaj jak jest więcej niż cztery tomy i ja czytam na bieżąco książkę, to nie pamiętam, co się działo w jakiejś książce poprzedniej. Znaczy pamiętam, ale nie powiem wam na przykład, jaki by to był tom. Na przykład z Sarą J. Maas mam tak, że wiem, co się działo w całej tej historii, ale nie powiem wam, jeżeli się mnie zapytacie, co się działo w Królowej Cieni. Po prostu ja te książki czytałam zbyt dawno, żeby wiedzieć, co się działo w danej serii. Taka mała ciekawostka. Polscy czy zagraniczni autorzy? Wolałabym odpowiedzieć na to pytanie polscy, ale czytam więcej zagranicznych, więc zagraniczni. W T K czy K T K? Ja jestem z tych chyba nielicznych osób, które odpowiedzą krakowskie targi książki, ponieważ mam do nich wielki sentyment, bo to były moje pierwsze targi książki i tam dla mnie jest troszkę lepszy klimat, dlatego K T K. Twarda czy miękka okładka? Zdecydowanie twarda i było takich pytań naprawdę sporo. Pielgrzym czy Harry Potter? Już odpowiedziałam, Harry Potter. Czytanie rano czy wieczorem? Ja wolę czytać rano, ponieważ wtedy nikt mi nie przeszkadza, ale niestety wtedy pracuję, więc zazwyczaj czytam wieczorem. Arogancki książę czy faj, Fajtułapa Kujon? Zdecydowanie arogancki książę. Nienawidzę Fajtułapy. Kujona dam radę, ale Fajtułapa mnie irytuje. Romans czy kryminał? Kryminał. Zmierzch czy pięćdziesiąt twarzy Greya? Oczywiście, że Zmierzch, ponieważ pięćdziesiąt twarzy Greya jest na podstawie Zmierzchu, ale Zmierzch to jest tak jakby część mojego dzieciństwa, dorastania, dlatego Zmierzch. Kolejne pytanie, Piękna i Bestia czy Mulan? Ja wybieram Mulan, ponieważ uwielbiam obraz silnych kobiet w bajkach, w literaturze i tak dalej i tak dalej. Wiem, że teraz wszyscy to mówią, ale ja zawsze lubiłam Mulan, bo to, co na to odwaliła, to jest sztos. Mulan jest po prostu the best. Kolejne pytanie, Rowan czy Dorian? Słuchajcie, powiem tak, Dorian, kiedyś nie lubiłam Doriana, ale w ostatnich tomach naprawdę Dorian się zmienił, a Rowan to po prostu jest alpaka, no i cóż więcej mam wam powiedzieć. Idziemy dalej. Narracja pierwszoosobowa czy trzecioosobowa? Ja wolę trzecioosobową, chociaż jeżeli ktoś dobrze robi to w pierwszej osobie, to nie mam problemu. I kolejna długa książka czy krótka seria? To wszystko zależy. Chyba wolę długie książki, ponieważ z długiej książki można zrobić krótkie serie, a jeżeli jest krótka seria, która wychodzi raz na pięć lat, to się denerwuję. Basen czy jezioro? Zdecydowanie jezioro, ale takie czyste. Wakacje nad morzem czy w górach? W górach, ponieważ morze mnie troszkę nudzi. Ja nie lubię, jak wokół mnie jest tysiąc osób. Nie lubię w ogóle leżeć plackiem i się opalać. Ja wolę chodzić, więc wybieram góry, bo kocham góry i często, stosunkowo często jestem w górach, jeżeli porównać mnie do takiej przeciętnej osoby. Odcienie magii czy Wishes? Tutaj w ogóle nie ma żadnego momentu zwątpienia, tylko powiem jedno. Odcienie magii, Wishes mnie zawiodło i to bardzo. Baton czy tabliczkę czekolady? Tabliczka czekolady, najlepiej jakiejś mlecznej albo coś takiego. Skrzydełka czy bez skrzydełek? Zdecydowanie ze skrzydełkami, ponieważ bez skrzydełek książka się strasznie tak roluje, ta folia ochronna schodzi, mnie to strasznie irytuje i ona się wygina i w ogóle szybciej się psuje i takie rzeczy. Jedna gruba książka czy dwie cieńsze? Jedna gruba. Erotyk czy horror? Horror, chociaż horroru nigdy nie czytałam, ale erotyki nie są jakieś mega dobre teraz, więc Wybieram horror. I to było tyle, jeśli chodzi o książkowe to czy to. Dziękuję Wam bardzo za zadane pytania. Mam nadzieję, że Wam się moje odpowiedzi spodobały, a może jakaś Was zdziwiła. Dajcie znać na dole i dajcie znać na dole, jaki Wasz byłby wybór, bo to pytanie Harry Potter czy Pielgrzym złamało mi serce. Znajdziecie. Nie no, żartuję. Życzę Wam miłego tygodnia, miłego dnia, miłego weekendu. Trzymajcie się, buziaczki. Pa, pa. Mua.